Kiedy wyprodukowano samochód, który jako pierwszy osiągnął 200 km na godzinę? To był rok 1932 i wtedy to na rynku pojawił się Duesenberg SJ. To auto było wyposażone w doładowany kompresorem silnik o pojemności 6,9 litra, generujący oszałamiające jak na tamte czasy 320 koni mechanicznych. Czajcie to? To jest poziom mocowy Audi S3 albo Volkswagena Golfa R. Tyle że to auto powstawało ponad 90 lat temu i mimo że było wyposażone w zaledwie trzybiegową manualną skrzynię biegów, to do setki rozpędzało się w 8 sekund. Generalnie marka Duesenberg w swoich czasach mówiła, że szybszy od Duesenberga może być tylko inny Duesenberg i faktycznie w swoich czasach nie mieli sobie równych. Auto potrafiło się rozpędzić do 225 km na godzinę i wyprodukowano je w sumie w ilości 36 egzemplarzy. Ale niestety wielki kryzys lat 30. w Stanach Zjednoczonych uśmiercił tę markę, a szkoda, bo to mogłaby być godna konkurencja dla takiej marki jak chociażby Bugatti.